Zakurwić i wszystkie do śmieci. <laughs>
Buja cię jak wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina.
Jest bingo, kurwa, modelkowe. Wyspy, palemki, kurwa, wakacje, jakieś tam wyspy, kurwa. I tego, tropikalne.
Chcę już zawsze się tak czuć.
Chcę już się tak zawsze czuć, mamy vibe, generalnie odpoczywam, generalnie mam luz, generalnie moje dziewczyny i ja mamy vibe.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił 15 tysięcy punktów.
Jest luz i ogólnie palemki i kurwa, i trap, i ja robię trap, kurwa.
Co buja cię jak
Buja mnie ta muza tego szmeges.
wakacje w Santa Cruz. Nie wiem, która jest godzina. Chcę już zawsze się tak czuć.
Cały czas mam money stack, cały czas Leży klepie.
Najlepiej, nie?
Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie. Naszej planecie. Zapytasz, gdzie będę jutro, nie wiem. Mamy tak wiele, bo mamy
W swojej trap erze.
naszej planecie. Pokaż mi, co
A, wydaje. Trap and Never Die.
się tak
Nowa nazwa albumu, już niedługo.
Pokaż mi, co
Kolaboracyjna z modelkami.
godzina.